Siema, siema, jeszcze na wstępie chciałbym powiedzieć, że dzisiaj jednak o 19 nie będzie live'ika, ponieważ niestety, ale mam remont w tym pokoju, tam gdzie akurat jest internet i niestety nie będę miał dostępu do internetu, tylko do danych, a dane, no to bym, nie wiem, pół godziny live'a i miałbym podanych, także nie będzie dzisiaj live'ika, ale zamiast tego będą o 19 gierki na Discordzie, także wbijajcie, macie linka w opisie.
Siema, siema. Jeśli pod tym odcinkiem będzie 500 łapeczek w górę po 24 godzinach od publikacji tego filmu, to w następnym filmie ogłoszę zwycięzcę tego właśnie konkursu na 20 zł Paysafe Carda, a żeby wziąć w nim udział, trzeba napisać w komentarzu hashtag konkurs, wiadomo, subik, łapeczka, no i co, miłego oglądania.
Cześć, tu XHardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars i w tym filmie pogramy sobie z widzami w Top Modela, czyli oczywiście będą różne kategorie dotyczące skinów, różnych postaci i oczywiście osoba, która wybierze najlepszego skina, najlepszą postać, wiadomo, o co chodzi, to po prostu wygra tego top modela, która mi się najbardziej po prostu spodoba. No i co, zostawcie już na wstępie łapeczkę w górę, chociaż nie powinienem tego mówić, bo wiem, że nie jesteście debilami, żeby nie zostawiać łapeczki w górę, dlatego zostawcie ją. No wiecie, o co chodzi. Subskrypcję z dzwoneczkiem, bo dzisiaj oczywiście o 18, o 19, sorry, będzie live'ik. Dzwoneczek, wiadomo, żeby żaden film was nie ominął, codziennie filmiki, codziennie live'iki, komentarzyk dla zasięgów, napiszcie w komentarzu hashtag topmodel, a ja wam przypnę serduszko. Zobaczcie, ile osób mnie nie subuje, 82% z was, dlatego zasubskrybujcie, będę wam bardzo wdzięczny. W ogóle teraz nagrywam z osobami z Discorda, także jak chcecie również wystąpić na takim odcineczku, to zapraszam, macie do Discorda oczywiście linka w opisie. W ogóle co wy na to, aby nagrać jakiś odcineczek, od czasu do czasu może nagrywać jakieś odcinki z kamerką. Zobaczymy. Teraz zagłosujcie w prawym górnym rogu. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakiś odcinek z kamerką. Zobaczymy. Oczywiście trwa teraz daily, jak już mówiłem, odcinkowe, live'owe, live'y wieczorami, odcinki zazwyczaj o 14. Nie będę wrzucał przez to społeczności, tylko będę edytował społeczność z bólem, więc tam zaglądajcie. Kto nie widział oczywiście rapiku z Womią Piper, to zapraszam. Może w sobotę wleci o Jackie, o nowej postaci, jakiś rapik albo jakaś piosenka, parodia, zobaczymy. No i co, właśnie wbijajcie na tego Discorda, Facebooka, Messengera, TikToka, Instagrama, grupkę na Messengerze, wszystko macie w opisie. Do klubu naszego Brawl Stars, Mordy XHardX'a, jedyny prawilny klub. Lecimy po topeczkę w Polsce, oczywiście chyba 120 już mamy. Także zapraszam na kanał Olhaso, czyli mojego starszego brata. Możecie mnie wesprzeć, wysyłać donaty, bo wspierający mają bardzo dużo bonusów. Donatorzy, superchatorzy mogą mnie dodawać do znajomych. Macie teraz mój hashtag, wyświetla wam się. A wspierający, słuchajcie, tylko i wyłącznie za 2 złote. A czym wyższy wspierający, tym wyższe po prostu są bonusy. Także teraz przeczytam wam na szybkiego te bonusy za 2 złote. Naprawdę jest ich bardzo dużo.
Czyli tak, między innymi macie mega fajne plakietki, emotki, mówię o wspierających nowych filmach, ranga wspierająca na Discordzie, dodanie do znajomych w BS-ie, ocenka konta waszego i pozdrowienie na live'ie, dodatkowe społeczności i szanse w konkursach, nie wiem, razy 5, jak jest losowanie na 80 gemów, także warto wspierać. Zbierajcie mi również openingi w BS-ie, z chęcią nagram, już osoby się niektóre zgłosiły, może jutro wleci właśnie odcinek z mega openingu, Sharon chyba da konto, gdzie ma ponad 700 skrzyń, także oj, grubo będzie jutro, także szykujcie się. Jeżeli nie słyszeliście nutek, to macie do playlisty linka w opisie. No i co, może przejdźmy już do tego top modela. No i dobra, pierwszą kategorią jaką będzie to pirat, także wybierajcie postacie i klikamy ready. No i dobra, zapraszam pierwszą osobę, dawajcie. Jest Piotr, o, widzę, że tutaj zaczyna się od razu grubo, widzę tutaj skin do Poco, bardzo fajny taki kurdupel z niego, ale taki wiecie, majtek, nie? Dobra, kolejna osoba, zapraszam. No ten skin bardzo mi się podoba, aczkolwiek niestety go nie mam. No to jest zwykła Penny Patty, Penny to też wiadomo, piracki tutaj, piracka postać. No ale Poco, no zobaczcie, spójrzcie, no Poco czy Penny, no kogo mogę wybrać, no. To jest oczywiste, nie? Dobra, dawajcie, kolejna osoba, zapraszam. Dobra, jest tutaj Emkio. Emkio, no w sumie Tik to też jest pirat. Ale no Tik się, nie oszukujmy się. Dobra, zapraszam kolejną osobę. Uwaga, czy wychodzą, czy nie wychodzą? A znowu się widzę. O, dobra, idzie Damcio. Tutaj ma pierożkowego, tutaj Daryla, ale pierożkowy nie jest w sumie piratem, bo jest to skin do Daryla. Zwykły Daryl jest oczywiście piratem, ale pierożkowy tak średnio bym powiedział. Więc tak wiecie, pół na pół, a i tak tutaj Piotera skin w sumie jest lepszy, także Piotr na razie wygrywa. Wychodzi Master Tom i Penny się popisuje, no ale no niestety no, jest gorszy. O, i w ogóle ten remodel do Daryla mi się bardzo podoba. I wygląda praktycznie jak skin według mnie, więc nawet w sumie jest lekko lepszy. Nie wiem, w sumie podobnie do pierożkowego Daryla, bo no serio wygląda jak jakiś skin totalnie w porównaniu do tego, co było wcześniej. No ale no nie oszukujmy się, no ale no Piotera, no tutaj skin no wygrywa, no nie oszukujmy się. Dobra, Tara jednak też wjechał tym Darylem, więc to tutaj jest, o, kolejny Daryl, no to kolejny <laughs> musi zginąć. I kto jeszcze nam został tutaj? I Penny zwykła, no to także no Piotr tutaj ewidentnie wygrywa rozgrywkę, gratulacje, no i przechodzimy do kolejnego starcia. Następną kategorią, która będzie to trupiak, Halloween, coś takiego. No i dobra, zapraszam pierwszą osobę. O, Master Tommy tutaj od razu wjechał. Jest to taka Halloweenowa, bym powiedział, taki, no, trochę w sumie Halloweenowa, bo króliczek mroczny, no to jednak coś z Halloweenem jest związanego. Dobra, zapraszam kolejną osobę, jest to oczywiście nowy skin. Za Star Points, o kurde, ale tu wjechała Tara, kurde, od razu z szelką, kurde.
I w sumie chyba Szelka jest lekko lepsza, nawet bym powiedział, że kategoria jest bardziej dostosowana, bo jednak ten mroczny króliczek to tak troszkę pasował, troszkę nie. I dobra, mamy Tarę. Tara, czy jest to coś związanego z Halloweenem, że jest po prostu, nie wiem, uliczna Tara, jakby... No nie do końca, nie do końca bym powiedział, więc Szelka tutaj wygrywa. Zapraszam kolejną osobę. O kurde, dobra, czyli mamy starcie. Piotr, Tara, nabijcie sobie na mnie ulta. Jeżeli są te same skiny, to oczywiście muszą sobie nabić ulta i walczą po prostu między sobą. Tylko proszę się nie oddalać na daleki dystans, proszę po prostu to szybko załatwić, jak mężczyzna z mężczyzną. Dobra, walajcie, walczycie. Dobra, Tara użył ulta, Piotr ma dalej ulta. Dobra, Tara, uwaga, używa ulta, Piotr ma 300 HP. Uwaga, i Tara wygrywa na farcie. Także gratulacje, kolejna osoba, zapraszam. Zobaczymy, jakie skiny. Dobra, tu jest Mortis, też jest oczywiście z Halloweenem, ale generalnie jako ten Mortis mi się w ogóle nie podoba. Nie podoba mi się po prostu ten Lizus, nie lubię tego skina. Oj, wjechał Kacper Miki, tutaj mamy taką Piperkę jakąś chińską. Ten skin mi również się niestety nie podoba, podoba mi się bardzo do ten z tego... Z Walentynek, który był nowy właśnie do Piperki, ale ten właśnie, ten poprzedni jakoś tak średnio mi się podoba. I MQ widzę tutaj wjechał z Night Witchką. Tutaj Mortisem oczywiście. Jest to powiązanie do Clash Royale, właśnie to jest ciężki wybór, to jest naprawdę ciężki wybór, bo i ten, i ten skin mi się podoba. Kurde, w sumie nie wiem, czekajcie. Chyba jednak Mortis wygra, więc Tara musi zginąć. Gratulacje dla MKio. I tutaj mamy Ems, nową studentkę i zwykłą Ems. I tak się średnio, nie? Także MKio wygrywa tą rozgrywkę, gratulacje. No i dobra, kolejną kategorią będzie zwierzę, także wybierzcie sobie jakieś postacie i skiny. Dobra, zapraszam pierwszą osobę. O, widzę tutaj od razu Piotr wjechał z Shibą Nitą, także kurde grubo już na początku wjechał. Ten skin bardzo mi się podoba, ale go niestety nie mam, bo był za drogi, nie oszukujmy się. Dobra, zapraszam kolejną osobę. O kurde, o kurde. Tutaj mamy Phoenix Crowa oraz Shibę i to jest ciężki wybór, naprawdę, to jest ciężki wybór. Obydwa skiny są bardzo fajne. Tam Kacper Miki kogoś zabił, ale to tam nieważne. Dobra, ale jednak Tara wygrywa tutaj tym skinem do Crowa. Zapraszam kolejną osobę. Jest to Pro Hubert. Pro Hubert, tego skina do Karla generalnie mam. I też mi się bardzo podoba, ale niestety wiadomo, tutaj Kruk zwycięża to, no nie oszukujmy się, no zobaczcie na tego Kruka. Nie mam, ale on jest za 300 gemów chyba, więc on generalnie drogi. O, MK w ogóle mi tutaj bejtuje gadżetem, widzę. Też mam skina do tego Leona, też mi się bardzo podoba, w sumie bardziej niż tamten wilkołak, bo w sumie jest i tańszy i w ogóle, za 80 gemów tylko. Do Kruka nie mam właśnie, jak mówiłem, tego skina, mam tylko i wyłącznie tego mecha. I tutaj też jest MQ fajny skin, ale dalej Tara wygrywa, dalej wygrywa z tym skinem Damcio. Mamy tutaj tego z Sali Leona, czyli tam z tego z przyjaciół jakiś tam skin, nie pamiętam je dokładnie.
I co, no ten skin, czy mi się podoba? Taka kaczka, no nie wiem, tak średnio, ale no też jest dosyć fajny, ale taki wiecie, no oczywiście tutaj Tara wygrywa, no nie ma co. No tutaj kruk ze skinem czy kruk bez skina, no tutaj nie ma nic do gadania tutaj, nie? Sweet Dog'a. Dobra, zapraszam kolejną osobę. Tak jak mówiłem właśnie, Master Tommy, też mam tego skina, też mi się bardzo podoba, ale jednak Tary skin jest lepszy. Zapraszam kolejną osobę. O, i tutaj mamy tego króliczka Penny znowu. Też go kupiłem sobie, bo oczywiście miałem Star Pointsy. Wiadomo co. O nie, z działka mnie strzela, to trzeba go zabić za to. Nie, jeszcze kogoś zabił wcześniej, to już w ogóle. Także Tara wygrywa, gratulacje. Przechodzimy do następnej gierki. No i dobra, już czwartą kategorią będzie robot, także wybierajcie postacie. Okej, zapraszam pierwszą osobę. O, widzę tutaj od razu Piotr wleciał na grubo z robotem, kurde, Spike'iem. Też mam tego skina, kupiłem sobie, bo z openingu miałem tam gemy, więc sobie go kupiłem. Czy tam, nie wiem, w sumie kupiłem pakiet jakiś, nie wiem. Ale bynajmniej tego skina mam, też sobie go kupiłem, jest bardzo fajny według mnie. Chyba najlepszy do Spike'a, także no Hubert tutaj, no ewidentnie z tym pierożkowym Darylem jesteś takim pierożkiem w porównaniu do tego Piotera. <laughs> Więc no wiesz, raczej tutaj nie masz szans. Tutaj jest oczywiście darmowy skin do Rico, który był Ricochet. Też jest fajny taki, wiadomo, snajper taki. No ale no tutaj nie oszukujmy się, Piotr ewidentnie tutaj wygrywa ze swoim skinem do Spike'a. O, i Damcio tutaj od razu wjechał też nieźle z Mechabo. Też mam tego oczywiście skina, no mam wszystkie skiny oprócz tych złotych skinów za Star Pointsy. I ten skin mi się bardzo podoba. Ten wiadomo tutaj taki, widzicie, z rakietami se strzela. A tutaj Piotr oczywiście też próbuje coś się popisywać. Kurde, kogo by tu wybrać? Kogo by tu wybrać? Ten i ten, kurde, no. Nie no, ale chyba Piotr lekko lepszy od Damcio. O kurde, o kurde, ale starcie, ale starcie. Tutaj Mecha Crow, bo mi się bardziej podoba od Mecha Bo. Czy Piotera? Dobra, słuchajcie, macie starcie, bo i ten, i ten skin mi się bardzo podoba. Także macie, dawajcie starcie. Między sobą walczycie, kto wygra, ten po prostu będzie lepszy. Ale nie strzelajcie tam Rico u góry, no co wy robicie? Dajcie im zawalczyć uczciwie. Uwaga, Piotr czy Master Tommy? I Master Tommy wygrywa, także gratulacje. Zapraszam, o kurde, znowu będzie starcie. Tutaj Tara przegrywają tutaj wszyscy, bo mają tego Rico i Daryla. Także starcie, uwaga, MKO czy Master Tommy? I uwaga! I Master Tommy wygrywa naszą rozgrywkę, chociaż Spike mi prawie, że tak samo się podobał jak ten kruk. No ale tutaj oczywiście decydowała walka, także gratulacje Master Tommy, wygrywasz czwartą rozgrywkę. I ostatnią kategorią na dzisiaj są postacie, które mają po prostu jakąś wieżyczkę.
No i dobra, zapraszam pierwszą osobę, którą jest Tara. Od razu wjeżdża tutaj z turetem oczywiście takiego smoka i oczywiście skin do Jessie, który też bardzo fajny jest. Jest też właśnie odmiana mroczna, która jest nieco lepsza, ale ten skin też jest bardzo fajny. Także zapraszam kolejną osobę. O, tutaj wleciał z panem P. Pan P tutaj oczywiście z walizeczką będzie mnie tutaj czaskał i z jego kurde mi tutaj ultem. Ale nie, dobra, nie, jednak tutaj Tara ewidentnie wygrywa. MKio w ogóle nie ma... A ma tureta! Ma tureta! Ty, kurde! Ale wykminił MKio, nie no to tutaj MKio wygrywa, tutaj MKio wygrywa ze swoim skinem, ale ja tak zdziwiłem się, na początku chciałem go zabić, bo nie ma tureta, a tu puszcza tureta. Dobra, kolejna osoba, Master Tommy. Tutaj z wieżyczką, tutaj też MKio z wieżyczką, wiadomo o co chodzi. Fajną wieżyczkę ma w ogóle ten MKio. No, Master Tommy raczej jest gorszy skin do Penny. Mam go, ale no niestety nie jest zbytnio fajny. W sensie no jest fajny, ale MKio jest po prostu lepszy. Piotera, jak mówiłem, Kacper Mikiego również tutaj, jak widać, 8-bita. Także no tutaj chyba MKio to wygrał. Porobił, nie oszukujmy się, porobił z tym turetem do tego, bo myślałem, że po prostu nie będzie miał tureta, myślałem, że go po prostu zabije, tak zdziwiłem się, co on bierze tego, bo nie? A kurde, wykminił gadżeta, także gratulacje, MKio wygrywa. No i co? No i to już wszystko w tym odcineczku. Jeżeli chcecie wystąpić w takim odcineczku, to zapraszam, macie do Discorda linka w opisie. Zostawcie tego lajka, jak nie zostawiliście na wstępie, bo wiem, że nie jesteście debilami, więc powinniście to zrobić na wstępie, jak już słyszeliście po prostu, o czym mówiłem na wstępie. No wiadomo, zostawcie subika, dzisiaj o 19 live'ik, może jakiś konkursik wleci, może jakaś wojna donate'ów, zobaczymy. No i co, dziękuję wam za oglądanie, no i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!